Witajcie widzowie, w tym odcinku przedstawię wam, jak zrobić sobie wyzwania igrzysk, kup broń epickie lub lepsze w trybie ucieczka z więzienia, zadaj obrażenia jadąc tym autem takim. Pokażę wam wszystko, jak to zrobić i po prostu jak zrobić wyzwanie zabij ludzi. Że najlepszy sposób, jak to zrobić, to po prostu być guardem. Tu możemy zmienić strój, ale nie potrzebuję tego. Okej, tu możemy się wydostać, bijąc to 100 razy, ale myślę, że to nie ma sensu. Potrzebujemy karty dostępu. I tak, unlucky, bo jesteśmy jakby prisonerem. Mimo że go zabiliśmy i wejdziemy sobie tutaj, to jakby coinsy dostajemy za zabijanie ludzi, będąc strażnikiem, ale jeżeli jesteśmy zwykłym więźniem, to to nam po prostu no, nie pomoże. Że musimy być jako gardzi Niemcy. Można chyba zmienić tutaj gdzieś team. Zaczekajcie sekundę. Tutaj gdzieś można team zmienić. Bo jak widzicie, tutaj od góry, jak sobie wejdziemy, tutaj mamy właśnie te maszyny, w których możemy sobie coś kupić za coinsy, ale ja idę zmienić drużyny. Także zaczekajcie sekundę. Gdzie to się robi? Support the map. To nie tutaj. Mordo, nie bij mnie. Nie bij mnie raz, dwa. Swap teams. Change to guard team. Ok. Klikamy sobie to. Guard team is full. Jeżeli jakby team strażników jest full, to po prostu wystarczy wejść w nowy mecz i tyle. Także likwidację możemy robić jako więzień, z killofa po prostu, jako strażnik. Mamy dostęp do broni. Jeżeli jako strażnik zabijemy ludzi z tych broni, to za jednego killa dostajemy jednego coinsa, które można później wymienić na maszynach na broń epicką lub lepszą. I dalej, jeżeli jesteśmy strażnikiem, to w jakiś tam sposób możemy sobie po prostu wsiąść do auta i zadać obrażenia z tego auta. Także mam nadzieję, że Wam pomogłem. Widzimy się w kolejnym odcinku i siema.